Chyba suchar teraz będzie.
No Menders tutaj ma przeszczep kolana chyba zaraz. Nie no, nie żartujemy sobie, ale no, no jest problem, jest problem tutaj. Shini Waifu też ma kostkę w lodzie. No wszyscy się rozjebali, nie? Jak sześćdziesiątka na komendzie. Wszyscy siedzą i... No i niestety są skasowani.
Ale zobacz, to jest taki, można powiedzieć, kącik kontuzjowanych. Zobacz, Luki obok, cały w bandażach.
Tak.
Tutaj teraz <laughs> Menders. To jest idealny obraz tego, jak streamerzy wyszli trochę pouprawiać sportu.
<laughs> Idealnie, zobacz. Wyszedł na pół godziny z domu i dwie kostki rozjebane kolana i tyle. No ale kochani, ważne, że jest poświęcenie i to oni właśnie sprawili, e, inaczej, oni wyszli z tego domu, żeby pokazać wam, że wy też potraficie z tego domu wyjść. Zróbcie to dzisiaj i wyjdźcie.
Tak jest, tak jest, tak jest. Rowerek, może jakieś bieganie, może warto się ruszyć jeszcze.
Może osiem piw z ziomeczkiem pod sklepem, no. <laughs> Trzeba wyjść i...
Co tam chcecie, tak. Już potwierdziła swoją gotowość i proszę państwa, Shini!
I ruszyła w tym momencie, mocny skok!
I jest!
Bardzo ładnie trzyma swojego konia, radzi sobie, jeden płotek, omija te płotki na milimetry, na centymetry. Kolejny płotek przed nią, konia to w ogóle wyjebała chyba w krzaki, bo go nie ma, nie ma, dalej. Lecimy kolejny skok, brawo, ale to była taktyka, naprawdę sobie radzi.
Ale wysoko noga, wysoko noga, zaczyna od prawej.
Chyba skręcona kostka, mamy kontuzję, do końca!
Oj, kontuzja, do końca Shini, do końca, do końca, fight!
Ale do końca, fight, fight, fight! Brawo!
Jest, jest, jeszcze jeden, ostatni i jedziesz, tak, i do końca, do końca, do końca, jest!
Ostatni skok! Ostatni skok! Brawo! Oh yeah! Tak jest, chyba rozjebała sobie nogę, ale... I wszystko jest okej, jest zabawa. Zobaczmy na powtórce.
Tutaj już było pierwsze potknięcie, ale, ale z gracją, z gracją.
<laughs> Mówi, że jest okej? O kurwa, frontem, patrz, double front, a teraz podwójny yy, ten, Kitson duszenie sutkami.
Tutaj, oj.
Bęk, łobudu, ciach.
O.
No to jest takie naprawdę dobre kombo, bardzo dobre kombo.
W tym momencie jest praca nad jej stawem skokowym, a zerknijmy. Pierwszy płotek świetnie, drugi płotek rewelacyjny, trzeci perfekcyjnie na czwartym. No właśnie, tutaj mocna wywrotka. Koń podany w tym momencie przez Gangamuruna. I tutaj już wydaje mi się, że po prostu stwierdził, że jak taran, jak taran przez te płotki przejdzie. Ciekawa technika.
Łapiecie czy nie? Co się teraz dzieje?
Aj, kochani, kochani.
Bajalo. Jest po prostu długość.
Co mamy?
Co tam masz? Pokaż.
Reguły finałowe. A to my też to mamy, nie? Tutaj.
Tak, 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 tak.
Dobra.
Nie, błagam, bez kontuzji już. Nie, nie, bij sobie to, obij.
Tak, do, tak wytłumaczyłeś, dobrze wytłumaczyłeś, dobrze, dobrze.
Tak, tak, tak. W ten sposób.
Tak.
Halo, jestem.
I, do, i ten, i flex, nie?
Yy, momencik, mamy teraz w tym momencie kolejną kontuzję, tym razem u Mandzia.
Ja go sobie zawsze biję.
Zaczął krzyczeć, że jest to skurcz.
Kurwa, to jest jakiś pierdolony oddział geriatrii. Wszyscy kurwa, na, wiesz, rozjebani przychodzą. Ten w rajtkach zadupca z jajkiem rozdupconym. Godzina osiemnasta jest. Ja do Krakowa mam wracać. Jutro mam sponsorkę o dziewiętnastej z Gorzykiem.
Tak naprawdę najwyższy chyba wynik spośród dziewczyn, więc można powiedzieć, że Remek może mieć tam ciężko w domu.
Możliwe. Teraz Shini waifu.
Oj, Shini, proszę bardzo.
O kurwa!
Oj, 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 ty faktycznie, Maciu miał rację!
Sama się znokautowała!
Leży! Shini leży!
Ja cię pierdolę.
Karetka! Ale zobacz, zobacz, ekipa Lukiego, teraz Luki, Shini, zaraz wszyscy będą w karetce.
Awantura rodzinna, ale kos... I co jest grane? Cosplay rozjebanej żony w kuchni, kurwa, nieźle. Dobre, dobra cosplayerka, ale przechodzimy dalej. No to był cosplay, widzowie, nic się nie martwię, to było wszystko udawane.
Tak, tak, tak.
To była żona yy, pokonana przez gościa w żonobicy.
Powiedzieć w momencie, kiedy dojdzie już do konkurencji numer cztery,
Buczy, coś buczy do chuja. Dostałem informację, że coś buczy do chuja na transmisji. Ja jako profesjonalista nie mogę sobie na to pozwolić.
w takim razie milczymy do momentu, kiedy nie będzie to naprawione.
No jest takie
Ale jest coś takiego, jest taki, tak, tak, tak.
takie coś. Ja sobie na to nie mogę pozwolić. Po, druga sprawa, jestem tu za darmo, więc to jest kurwa w ogóle niesamowite, że ja w ogóle wyszedłem z domu i przyjechałem kurwa do jakiegoś gościa, co wpierdala jakieś ziarna, za darmo komentować jakieś gówno. Dlatego zostawcie followa na moim chociaż kicku. <laughs>
Diables, słuchaj, nieuczesana przed tym rzutem wsparła go słowami, nie no, dwa razy, <laughs> dwa razy, dwa razy ten sam żart nie śmieszy, ale
Dobra. Mnie śmieszy, mnie śmieszy, bo ja mam schizofrenię, nie pamiętam co mówiłem, ani co słyszałem.
zerknijmy, co się dzieje w tym momencie. Da Dawid Porwisiak, czyli można powiedzieć współorganizator dzisiejszego widowiska, bierze,
Tutaj, gdzie miałaby spaść?
No.
bierze, gdzieś tam jeszcze próbuje w nieuczesaną, tak jak w domu, jak ją rzuca jakimiś naczyniami.
Tak, jak w domu. Ale to w domu już rzucanianach, ale tutaj jego inna zabawa. Zobaczymy, diabeł gotowuje się, zobaczymy jego potężne ramię, zbudowany od masturbacji, z solidnym zawodnikiem. Patrzcie jego fajne włosy, blond i okulary. Fajnie zbudowana łydka, która może poprawić przyczepność.
Może to postawię po prostu na gimbalu, to tak na stałe.
Nie wpierdalaj mi się, jak gadam. I potrafi przyczepność tutaj ogarnąć, ta łydka. Zobaczymy, co się wydarzy.
Zerknijmy, czeka jeszcze na sygnał od y, sędziego. Jest gwizdek?
Zobaczymy, jakie... A, o kurwa, ja...
O nie, no.
Ja pierdolę. Kurwa. To widać, że nieuczesana siniaków nie ma, jak ty tak rzucasz.
Jeszcze raz?
Wypierdalać z nim, ty. Następna... Na...
Na ponowny rzut. Może Diables liczy, że znowu będzie... O! Nie wierzę w to, nie wierzę w to.
Ja pierdolę.
No cóż, streamerzy, szanowni państwo, streamerzy.
Streamer things, że tak powiem. No takie życie, no.
Uwierzyłeś, uwierzyłeś, uwierzyłeś. Wujek Paolo.
Nie, nie, to jest łyżka, którą Sylwan wpierdala obiad. <laughs> Okej.
Jeżeli chodzi... Kabel kurwa nie łączy, no co wy kurwa.
Dobra, chuj z tym, nawijaj, stary.
Dobra, mów, co tam ma...
Czekaj.
I tak tego nikt kurwa nie ogląda, jest cztery, pięćdziesiąt tysięcy botów, no.
<laughs> Bez kitu, pozdrawiam wszystkie boty.
<laughs>
O, tu, tu, widziałeś kurwa?
O, o, poprawiłeś, poprawiłeś, dotknął,
No,
No.
magiczny dotyk.
do, dotyk.
Yy, technicy się dzielicie hajsem. Dobra, słuchajcie, no, yy, trudna sprawa ogólnie z tym Labubu, bo to jest kurwa dzieło szatana, ja jestem barankiem bożym, Labubu to dzieło szatana, a kurwa gdzieś mi wyleciało w pizdu, wiesz o co chodzi, no to się nie łączy ze mną.
No. Tak, tak, taktyka była taka, że on był bardzo porywisty na wietrze, to Labubu. Tego pierwszy, widać, że trenował, ale za nim fioletowym podaje mu szpałkę, jest przekazanie, ależ sprytnie, ależ fenomenalnie. Dobiega kolejna zmiana i mamy na początku żółte koszulki.
Oj, wy, wywrócił się Luki!
Wywrotka!
Wywrócił się Luki Steve, ale podnosi się, podnosi się, wstaje niczym Feniks z popiołów w tym momencie.
A by the way, chciałem jeszcze tylko dodać, że Sucher rozwalił chłopakowi wózek inwalidzki. Jak to? No piny się rozwaliły.
A i po tyle z lokowania. Dobre, no.
No rozjebałeś.
Powiedz cenę, powiedz cenę.
No dobrze, to proszę cię, żebyś teraz przytrzymał tutaj ten guzik, wo- że...
Rozjebał?
No nie włączać, ale nie masz tego klucza?
przytrzymaj włącznik. Przytrzymaj włącznik, ale, ale proszę cię, włącz.
Słuchaj go.
Ale włącz, włącz. No włącz. Nie, to...
No, jeszcze, no, no zostaw
Nie, bo, nie, włącz,
Ale zostaw, bo
ręce.
włącz.
ma łamliwe kości!
Ej!
On ma łamliwe kości!
Ja pierdolę, złamałeś mi rękę, idioto!
Suar!
Ała!
Suar!
Działa!
Ej, suar! Ej, suar niepełnosprawnego!
Ej! Kurwa!
Suar
Kurwa!
Nie, nie pełna Ej, przyjechałeś mi po stopie!
niepełnosprawnego! Dobrze!
Co jest? Ej!
O kurwa, ugrałeś mnie! Skontrował mnie, skurwiel!
Się na początek po nowe jajko, później wyciąganie jabłek z miski wody. Wyciąganie jabłek będzie ustami, bez użycia rąk, z miski wody.
Z dupy? A, z miski wody, o, ale fart.
Tak, w zimowej edycji będzie z dupy.
Ty, wyciąganie jabłka z dupy zębami, a to było kurwa zadanie. Dobra, ale może mniejsza z tym. Mamy też two for you.
Yy... <laughs> To, tak, yy, później będzie ręcznikowe Floor is Lava.
<laughs> Dobra, kurwa.
Ciężko, już nie, nie
Czat zaspamowany.
Co mogę powiedzieć?
wiadomo co zrobić z tym jajem.
Te ręce są do tego stworzone. Stworzone do trzymania jaj.
Ziomkom. <laughs> Dobra, lecimy dalej. <laughs> No, do pustej mi wystawił, a ja jestem napastnikiem wysokiej klasy. Pokażę, tak, to będą wpierdalać e, nasi konkurenci.
Pokażmy, dobra.
To jest two for you, zamówione pięć godzin temu, ono jest zimne, ale nie wiedzą, że... Ale bo nie mówmy, co z tym robiliśmy przed chwilą, dobra? To będzie mała niespodzianka dla nich, więc mamy oczywiście zestawy two for you.
Dobra, dobra. Na sam koniec.
Na sam koniec powiemy, co robiliśmy i gdzie to trzymaliśmy. Więc tu mamy przygotowane oczywiście jedzenie. Ono już jest no, takie ciężkie do spożycia. McDonald's po pięciu godzinach, zimny, może być hardkorowo, ale ukryliśmy dla jednego z konkurentów niespodziankę. Śmierdzącą niespodziankę. Dobra, kochani, przechodzimy.
Uno momento, Uno momento, jadę Uno momento.